Wydaje się, że dzień to dzień, a godzina to godzina, ale kiedy się nad tym zastanowimy, to odkrywamy, że wakacje, ferie, ferie, urlopy, rodzinne wyjazdy upływają szybciej niż dni pracy i nauki. Że czas płynie zupełnie inaczej wtedy, kiedy odpoczywamy, a wtedy, kiedy jesteśmy czymś zajęci. Okazuje się, że czas złośliwie przyspiesza wtedy, kiedy spędzamy go z przyjaciółmi, kiedy odpoczywamy albo robimy coś, co sprawia nam przyjemność, a z drugiej strony jeszcze bardziej złośliwie zwalnia właśnie <laughs> wtedy, kiedy, kiedy na coś czekamy na przykład, albo kiedy wykonujemy swoje obowiązki. Bywa też tak, że czas po prostu wlecze się niemiłosiernie, powoli i to właśnie ma miejsce wtedy, kiedy najczęściej na coś czekamy. A bywa też, że czas po prostu staje w miejscu. Staje w miejscu, a my czekamy i nie możemy się doczekać. I tak to już jest, że ci z nas, którzy na, co, na cokolwiek kiedyś czekali w życiu, odkrywamy, że to tak jest, że czekanie bywa trudne, bo wtedy czas nie tylko wlecze się niemiłosiernie, ale wręcz czasem stoi w miejscu. I znany kaznodzieja Phillips Brooks, który miał opinię człowieka bardzo spokojnego i opanowanego, przeżywał w swoim życiu taki okres trudności i problemów, kiedy modlił się do Boga i czekał na jakieś rozwiązanie i odpowiedź. I któregoś razu jeden z jego przyjaciół przyszedł do jego, do jego mieszkania i zastał, jak, zastał go, jak chodził nerwowym krokiem z jednego końca pokoju na drugi. I pyta się, ale w czym problem? A on mówi, w czym problem? No problem w tym, że mi się spieszy, a Bogu nie. I myślę, że często możemy utożsamić się z tym stwierdzeniem, że nam się spieszy, a Bogu nie, bo jesteśmy w sytuacji, kiedy oczekujemy, że Bóg coś zrobi, zaingeruje w naszym życiu, że odpowie na naszą modlitwę, bo modlimy się o zdrowie, o problemy finansowe, o problemy w relacjach i potrzebujemy, aby Bóg coś zrobił szybko. I nam się spieszy, a Bogu nie. I wtedy odkrywamy, że czekanie bywa trudne. W filmie Skrzypek na dachu jest taka scena, kiedy wygnani Żydzi opuszczają swoją wioskę rodzinną Anatewka. Car wyrzucił ich z tej wioski i muszą się pakować i wyjeżdżać. A kiedy tak wyjeżdżają, to jeden z nich podchodzi do rabina i mówi: Rabi, my ciągle czekamy na Mesjasza, prawda? No prawda. Czy to więc nie jest najlepszy moment, aby on już przyszedł?
I to prawda, że kiedy patrzymy na świat wokół nas, na świat, który pogrąża się w chaosie, kiedy słyszymy złe wiadomości, które docierają do nas zewsząd, to zadajemy sobie to, to samo pytanie, no czekamy na powrót Jezusa, ale czy to nie jest najlepszy moment, aby On już przyszedł? I odkrywamy, że to są takie chwile, kiedy czekanie naprawdę bywa trudne, trudne i skomplikowane. I Jezus też o tym wiedział. Dlatego któregoś razu w Ewangelii Łukasza, i to już po raz kolejny w Ewangelii Łukasza, Jezus uczył o tym, że jak to będzie, kiedy przyjdzie powtórnie. Uczył o swoim powtórnym przyjściu. Mówił o znakach końca, mówił o tym, że niektórzy tym powtórnym przyjściem będą zaskoczeni, ale też mówił o tych, dla których to czekanie będzie się dłużyło. Będą czekać i nie będą mogli się doczekać. I właśnie dla nich, dla tych, którzy czekają i nie mogą się doczekać, opowiedział jedną ze swoich przypowieści, z tych jego wywrotowych historii, w których wszystko jest na opak i nikt nie, nic nie jest tak, jak być powinno. A ta przypowieść brzmi tak. Opowiem też przypowieść o tym, że trzeba się zawsze modlić i nie ulegać zniechęceniu. Powiedział tak. Mieszkał w jednym mieście pewien sędzia. Nie bał się on Boga i nie liczył z człowiekiem. Mieszkała tam też pewna wdowa. Ta nachodziła go i prosiła, obroń mnie przed moim przeciwnikiem. I przez dłuższy czas nie chciał. W końcu tak pomyślał sobie, chociaż nie boję się Boga i nie liczę się z człowiekiem, obronię tę wdowę, bo mi się naprzykrza. Niech nie przychodzi bez końca i niech nie zawraca mi głowy. Oto dziwna, wywrotowa historia Jezusa, która, którą powiedział i na samym początku tej historii też zdradził nam cel. Jezus opowiedział tę historię po to, abyśmy zawsze się modlili i nie byli zniechęceni. Ale problem w tej historii polega na tym, że ona wcale nie brzmi zachęcająco. Jezus maluje przed nami obrazek, który jest bardzo smutny. W tym obrazku jedną z postaci jest wdowa. I to wcale nie jest dziwne, że w Ewangelii Łukasza występuje postać wdowy, ponieważ Łukasz jako doktor zwracał szczególną uwagę na wdowy, sieroty, na biednych i chorych, na tych wszystkich, którzy znaleźli się gdzieś na marginesie życia. Kiedy czytamy tę historię, to odkrywamy, że nawet nie znamy imienia tej wdowy, nie wiemy, jak się nazywa. Jest bezimienna, jak w większości przypowieści zresztą. Ma to też, kiedy słyszymy słowo wdowa, to wiemy, że za tym słowem kryje się historia. I to najczęściej jest smutna historia. Bo kiedyś była młoda dziewczyna, która miała swoje marzenia. Marzyła o szczęśliwym domu, o to, żeby wyjść za mąż, mieć dzieci, mieć rodzinę. Marzyła o tym, aby zestarzeć się u boku mężczyzny, który ją kocha i którego ona pokochała. I pewnego razu te marzenia zaczęły się spełniać. Na jej drodze stanął pewien przystojniak, który, któremu ona wpadła w oko i on jej też. Zakochali się w sobie, pobrali się i wydawało się, że to marzenie, które miała o szczęśliwym domu, się spełni. Ale to już przeszłość. To już przeszłość, bo teraz jest wdową. To marzenie prysło jak bańka mydlana i życie się szorstko z nią obeszło. Jej mąż umarł, a ona została sama i poznała gorzki smak samotności. Na początku było najgorzej, zwłaszcza w święta. Pierwsza Hanuka bez męża, kolejna Pascha w samotności. Ale z czasem się do tego przyzwyczaiła i nauczyła się żyć sama. Ale niełatwo było być wdową w Palestynie w pierwszym wieku. W naszych czasach wdowa poszłaby do ośrodka pomocy społecznej, aby dostać jakąś pomoc, ale w tamtych czasach takich miejsc nie było. I chociaż Boże prawo mówiło, aby Boży lud w szczególny sposób troszczył się właśnie o wdowy, o sieroty, o biednych, to ta troska jakoś różnie ludziom wychodziła. Więc wdowa musiała nie tylko nauczyć się żyć sama, ale musiała też nauczyć się jakoś sobie radzić i żyć w ubóstwie. A więc nauczyła się, nauczyła się robić zakupy tam, gdzie jest taniej. Nauczyła się gotować posiłki, które może nie są wykwintne, ale dobrze wypełniają żołądek i starczają do następnego dnia. I tak naprawdę to wszystko byłoby dobrze. Wszystko byłoby dobrze, gdyby nie ten proces. Pokazało się, że ma problem z jednym ze swoich przeciwników. I dokładnie nie wiemy, o co poszło w tej historii. Czy to było tak, że ktoś pożyczył jej pieniądze, bo nie mogła związać końca z końcem, a po czasie, kiedy powinna spłacić te pieniądze, domagał się zwrotu dużo większej ilości pieniędzy, co z prawem, to co, co nie było zgodne z prawem w tamtych czasach i z Bożym prawem. A może było tak, że mąż został jak, jakiś spadek i ktoś inny rościł sobie prawo do tego spadku i próbował jej go odebrać. Nie wiemy dokładnie, o co chodziło, ale wiemy, że ta wdowa była bezradna i potrzebowała pomocy prawnej, więc postanowiła pójść do sędziego, aby prosić jego o pomoc, aby prosić go, aby wziął ją w obronę. I też w naszych czasach to nie jest takie dziwne, że kobieta idzie do sędziego albo do prawnika i prosi o pomoc, ale w tamtych czasach to się nie zdarzało. Bo jeśli młoda dziewczyna miała problemy z prawem, to reprezentował ją jej ojciec. Jeśli mężatka, to jej mąż szedł do sądu i rozmawiał w jej imieniu. A jeśli to wdowa miała jakiś problem, to za nią szedł jej syn, albo krewny, albo brat, albo kuzyn. Ale w tej historii okazuje się, że ta wdowa sama idzie do sądu, aby walczyć o swoje. To znaczy, że tak naprawdę ona nie miała nikogo, że była zupełnie sama i była zdana na, sama na siebie.
Taki smutny obrazek. A jeszcze smutniejsze jest to, że kiedy przychodzi do tego sądu, do tego sędziego i spodziewamy się, że uzyska jakąś sprawiedliwość, to spotyka się z niechęcią, obojętnością i odrzuceniem. Tak naprawdę nikt nie chce jej słuchać i zwracać uwagę na to, z czym przyszła i czego potrzebuje. Jedyne, co może, to tylko prosić, błagać, negocjować, przekonywać, przychodzić raz po raz. A więc Jezus maluje przed nami obrazek. Obrazek wdowy, z której głosem nikt się nie liczy, a jej jedyną bronią jest jej natręctwo. Powiedzielibyśmy, że to jest bardzo smutny obrazek. A z drugiej strony mamy inny obrazek, to obrazek sędziego w tym mieście. I sędzia żyje w zupełnie innym świecie. W zasadzie trudno znaleźć większy kontrast pomiędzy tymi dwoma postaciami, sędzim i wdową. Ona jest kobietą, on mężczyzną, co w tamtych czasach już sprawiało ogromną różnicę. Ponadto też ona jest uboga, on ma dobrą pracę i dobrze zarabia. Z jej głosem nikt się nie liczy. Z jego głosem liczą się wszyscy, bo to on wydaje wyroki, to on decyduje. I to ciekawe, w tamtych czasach rzadko kiedy był jeden sędzia w danym mieście. Najczęściej sprawy, trudne sprawy rozstrzygało kilku sędziów, aby zapewnić uczciwość i bezstronność. Ale bywało tak, że jeżeli nie było dość kandydatów, aby być sędziami, to wtedy był jeden sędzia. Czytając tą historię, odkrywamy, że Łukasz mówi o jednym sędzim w tym mieście, co mogło znaczyć tyle, że był on po prostu grubą rybą w małym stawie. Że wszyscy się z nim liczyli, bo to był ten sędzia, ten jedyny sędzia. A więc nikt nie szukał przyjaźni wdowy, bo to same problemy, trzeba słuchać troski, ciągle pomagać, ale wszyscy chcieli być przyjaciółmi sędziego, bo każdy od czasu do czasu przecież potrzebuje pomocy prawnika. A więc mamy taki kontrast pomiędzy wdową a sędzią i wydaje się, że to dwa różne światy. Ale kiedy wdowa przychodzi do sędziego, to myślimy sobie, no to dobrze, to, to on jej pomoże, to się nią zajmie. Tylko problem polega na tym, że w tym tekście czytamy, że to był niesprawiedliwy sędzia. I czytamy o tym, że on nie bał się Boga, a z ludźmi się nie liczył. Nie bał się Boga, czyli nie słuchał Jego słowa, Jego prawa. Bo w, w prawie Starego Testamentu było napisane, że sędziowie właśnie mieli obowiązek bać się Boga. Czyli podejmując swoje decyzje, musieli mieć świadomość tego, że podejmu-, podejmują je w obliczu samego Boga i sami odpowiadają przed najwyższym sędzim, jakim jest Bóg.
Sędzia miał bać się Boga, to znaczy, że miał przestrzegać Jego prawa i miał je stosować. A to prawo mówiło, że sędziowie w Izraelu byli zobowiązani do tego, aby w szczególny sposób właśnie troszczyć się o wdowy, o sieroty, o biednych i chorych i słabych. O tych, którzy mieli słabsze możliwości, aby udowodnić swoją sprawę w sądzie i ją przedstawić. Ale ten sędzia nie bał się Boga. A też czytamy, że nie liczył się z człowiekiem, to znaczy, że tak naprawdę nie miał wstydu przed ludźmi. Nie obchodziło go to, co ludzie pomyślą na jego temat. A więc kiedy wdowa przyszła do niego i prosiła go o pomoc, on popatrzył na nią i z lekceważeniem i odesłał z niczym. O, z tymi wdowami to zawsze problem. Nie mają pieniędzy, żeby zapłacić za usługi, nie mają pieniędzy na łapówki, więc po co się nimi przejmować? Myślał, że pozbył się problemu, ale ta wdowa była natrętną wdową, więc przyszła następnego dnia i znowu prosiła go o pomoc. On znowu jej odmówił, ale ona przychodziła tak dzień po dniu i kilka razy dziennie. Kiedy rano wstawał, otwierał drzwi, ona już tam stała i czekała i prosiła go o pomoc. Kiedy szedł do miasta, to na rynku spotykała go i prosiła go o pomoc. Kiedy wracał z miasta, ona czekała pod jego drzwiami i prosiła go, aby, aby się zajął jej sprawą. I tak robiła dzień po dniu, tydzień po tygodniu, aż w końcu on miał serdecznie dość tej wdowy. I czytamy, że stwierdził, że ma, ma dosyć tego, że mu się naprzykrza i nie chce, aby zawracała mu więcej głowę. Inne tłumaczenia mówią, mówią, że bał się, że może przyprawić go o ból głowy. Albo jeszcze inne tłumaczenie mówi, że bał się, że może podbić mu oko, a więc to była taka temperamentna wdówka, która potrafiła walczyć o swoje. W każdym razie w jakimś momencie po prostu się poddał i stwierdził, a dla świętego spokoju, żeby już jej więcej nie oglądać, to wezmę ją w obronę i zajmę się jej sprawą. A więc mamy obraz. Obraz wdowy, z której głosem nikt się nie liczy, a jej jedyną bronią jest jej natręctwo. I mamy obraz sędziego, który z nikim się nie liczy, ale jedyne, czego się boi, to natręctwa wdowy. Co za smutna historia. I chciałem w tym miejscu przypomnieć, że Jezus opowiedział tę historię po to, aby nas zachęcić, abyśmy się modlili i nie ulegali zniechęceniu. Tylko problem polega na tym, że ta historia wcale nie jest zachęcająca tak naprawdę. I zastanawiam się, czy Jezus tej historii nie mógłby opowiedzieć jakoś lepiej, żeby była zachęcająca. Bo gdybym ja ją opowiadał, to powiedziałbym ją tak. W pewnym mieście był pewien sędzia, który bał się Boga i troszczył się o ludzi.
I była pewna wdowa, która miała problem prawny, ale była zbyt uboga, aby zapłacić za usługi, więc przyszła do tego sędziego i mówi: dobry i szlachetny sędzio, proszę pomóż mi w mojej sprawie i obroń mnie przed moim przeciwnikiem. A on usiadł, wysłuchał, a kiedy tak wysłuchał, powiedział: racja jest po twojej stronie i dopilnujemy, aby sprawiedliwości stało się zadość. Będę cię bronił i wygramy w sądzie, bo racja jest po twojej stronie. A gdybym chciał jeszcze tę historię uczynić bardziej optymistyczną, powiedziałbym, i sędzia w końcu zakochał się w tej wdowie, a potem się pobrali i żyli długo i szczęśliwie. To byłaby zachęcająca historia. Historia o, historia o tym, że warto się modlić i nie ustawać. Módl się do Boga, On cię kocha i usłyszy i odpowie na twoje modlitwy. Ale z jakiegoś powodu Jezus opowiedział tę historię właśnie w taki sposób. Opowiedział o wdowie, której głos się nie liczył przed nikim, i o sędzim, który nie liczył się z nikim. O wdowie, która była natrętna, i o sędzim, który tylko bał się wdowiego natręctwa. Kiedy słuchamy tej historii, to myślimy sobie, naprawdę? Ta historia ma, ma mnie zachęcić? To znaczy, że to, to co ja, ja jako chrześcijanin jestem jak ta wdowa, której głos się nie liczy przed Bogiem, a Bóg jest jak sędzia, który tak naprawdę nie chce mnie słuchać i nie jest zainteresowany moim życiem i moimi sprawami? Być może Jezus opowiedział tę historię w taki sposób, ponieważ On wiedział, że my czasem czujemy się jak ta wdowa. Czasem czujemy się tak, że mam takie poczucie i wrażenie, że nasz, nasz głos się przed Bogiem nie liczy. Modlimy się i czekamy i mamy poczucie, że nam się spieszy, a Bogu nie. Patrzymy na świat wokół i myślimy sobie, dzieje się tyle złych rzeczy. Czy to nie jest najlepszy czas, aby Jezus już wrócił? Ale On nie wraca. I przychodzimy ze swoimi troskami, problemami i nie otrzymujemy odpowiedzi. I czasem czujemy się jak ta wdowa, że musimy się dobijać, a drzwi są zamknięte. Ale być może Jezus miał jeszcze jeden powód, dla którego opowiedział tę historię właśnie w taki sposób. Być może chciał przez to, co znamy, opowiedzieć nam o tym, co poznać dopiero powinniśmy. A co znamy? Z doświadczenia większość z nas zna i wie, jak to jest spotkać się z bezdusznym albo przynajmniej obojętnym urzędnikiem. To było jakieś dwadzieścia lat temu, kiedy w czasie studiów mieszkałem w małym miasteczku Lincoln, które leżało pośrodku, pośrodku pola z kukurydzą. Tam była stacja kolejowa, ale nie było kas biletowych. Więc jeżeli chciałem pojechać pociągiem gdzieś, to musiałem zadzwonić do specjalnego agenta kolejowego. On dał mi specjalny numer i z tym numerem wsiadałem do pociągu. Tam podałem go konduktorowi, następnie płaciłem i mogłem pojechać dalej pociągiem.
I któregoś razu wybierałem się do swoich przyjaciół w Chicago, aby też tam wygłosić kazanie, więc zadzwoniłem do tego agenta, a on po prostu zaczął piętrzyć mi problemy. Była cała góra problemów. Okazało się, że nie może dać mi tego numeru, że to się, zasady się zmieniły, że teraz bilet trzeba wysłać pocztą i ten bilet, który zazwyczaj kosztował dwadzieścia pięć dolarów, teraz kosztuje sto dolarów. Więc ja prosiłem, negocjowałem, wyjaśniałem, że tutaj nie ma kas biletowych, że sto dolarów to za długo, że nie mogę czekać na, na przesyłkę pocztową, ale on był nieugięty. Więc podziękowałem za rozmowę, rozłączyłem się. A mój kolega, który był świadkiem tej rozmowy, mówi, no i co teraz zrobisz? Przecież, przecież musisz jechać. A ja mówię, spokojnie, to trzeba załatwić po naszemu, po polsku. Zadzwonię jeszcze raz. No i zadzwoniłem. Zgłosił się inny agent, więc mówię, że chcę kupić bilet i potrzebuję taki numer, żeby wsiąść do pociągu i tak dalej. On mówi, że nie, nie może dać mi numeru, że teraz bilet się wysyła pocztą i tak dalej. No ja mówię, ale nie mam tyle, tyle pieniędzy, sto dolarów dla studenta to jest dużo. Więc on mówi, dam ci jeszcze taką specjalną zniżkę. To będzie kosztowało tyle i tyle. Około siedemdziesiąt dolarów, czyli trzy razy drożej. Usłyszałem i mówię, nie, nie, to za dużo. Dziękuję bardzo. Podziękowałem. Odłożyłem telefon i mój kolega pyta się, no i co teraz zrobisz? Ja mówię, spokojnie, zadzwonię jeszcze raz. Więc dzwonię jeszcze raz, zgłasza się tym razem pani i mówię tej pani, proszę pani, mam taki problem, bo, bo mieszkam w środku pola z kukurydzą, tutaj nie ma nawet kas biletowych, a bardzo chciałem pojechać do Chicago i po prostu nie mam pojęcia, jak, jak to zrobić, jak się tam dostać. I czy, czy mogła pani mi jakoś pomóc albo, albo udzielić informacji, co zrobić z tym fantem? No w ogóle to jest takie wszystko skomplikowane bardzo. A ona mówi, proszę pana, proszę się nie martwić, dam panu specjalny numer, wsiądzie pan do pociągu, poda konduktorowi i zapłaci za bilet i pojedzie pan. A ile to kosztuje? dwadzieścia pięć dolarów. No i właśnie o to chodziło. I kiedy myślę o tej historii, to uświadamiam sobie, że czasem tak jest w życiu. I my to znamy. Że czasem trzeba zapukać do tych samych drzwi wiele razy. Czasami trzeba wykręcić ten sam numer wiele razy. Czasami trzeba to samo podanie wysłać kilka razy albo złożyć tę samą prośbę wiele razy, aby uzyskać to, czego chcemy. Tak jest w życiu. A nawet wtedy, kiedy rozmawiamy z urzędnikiem, który nie jest naszym przyjacielem, który jest nieżyczliwy albo przynajmniej obojętny, to taka wytrwałość może doprowadzić do tego, że w końcu przychyli się do naszej prośby. I kiedy rozmyślałem o tej historii, zadałem sobie pytanie, a co by było, gdyby po tej drugiej stronie nie siedział urzędnik, który jest nieżyczliwy albo obojętny, ale siedział ktoś bliski, siedział mój przyjaciel.
O ile szybciej tą sprawę bym załatwił. I właśnie być może o to chodzi w tej historii. Bo potem Jezus ją wyjaśnia w ten sposób. I Pan podsumował: zważcie, jak zachował się ten niesprawiedliwy sędzia. A czy Bóg nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy wołają do Niego dniem i nocą? Czy będzie zwlekał w ich sprawie? Mówię wam, szybko weźmie w ich obronę. Tylko czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Jezus mówi, zobaczcie, co zrobił ten, ten niesprawiedliwy sędzia. Chociaż był niesprawiedliwy, chociaż nie bał się Boga i z człowiekiem się nie liczył, chociaż jego serce było wessane z wszelkiego współczucia i poczucia przyzwoitości, to w końcu przez to narzekanie tej wdowy zgodził się i wziął ją w obronę. A jeśli tak jest w życiu, że tacy ludzie to robią, to o ile bardziej Bóg. To czy Bóg nie weźmie w obronę tych, którzy do Niego wołają? Ponieważ sednem tej historii jest to, że my właśnie nie jesteśmy tacy jak ta wdowa, a Bóg nie jest taki jak ten sędzia. Choć czasem możemy czuć się jak ta wdowa, to my tacy nie jesteśmy. Bo ta wdowa w historii, ona jest bezimienna, nikt o nią nie dba, nie troszczy się o nią, nikt jej nie kocha. A Jezus nazywa nas w tej historii wybranymi. A więc jeżeli jesteśmy wybrani, to znaczy, że Bóg nas chciał, że Bóg nas kocha, że Bóg zna ciebie po imieniu, ponieważ cię wybrał. My nie jesteśmy jak ta wdowa. A Bóg nie jest jak ten sędzia, bo On jest tym, który troszczy się o biednych, chorych i słabych. Bóg jest tym, który słyszy nas i nasze modlitwy i nasze wołania. Bóg jest tym, który składa obietnice, ale też dotrzymuje słowa. I dotrzymuje tego słowa zawsze i wszędzie. Jednak jeżeli tak naprawdę chcemy zrozumieć tę historię, to musimy pamiętać o tym, że Jezus powiedział ją w kontekście oczekiwania na Jego powtórne przyjście. Ta historia nie mówi o tym, że On odpowie na wszystkie modlitwy zawsze i wszędzie, ale mówi o wołaniu, kiedy czekamy na Niego, na Jego powrót. Kiedy wołamy, aby On wziął nas w obronę, bo czekanie nam się dłuży. I my wiemy, że to czekanie często nie jest łatwe i że ono faktycznie się dłuży, bo nam się spieszy, a Bogu czasami nie.
I właśnie dlatego Jezus zakończy tę historię słowami: ale czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, kiedy przyjdzie? Pytanie jest takie, czy ktoś będzie na Niego jeszcze czekał? Czy ktoś będzie zainteresowany tym, aby czekać? Bo kiedy czekamy i czekamy, to jest pokusa, aby przestać czekać. To jest tak jak z młodym mężczyzną, który był silny, zdrowy, aktywny, kochał sport i podróże i wycieczki. A kiedy się zestarzał, to był przykuty do łóżka, chory, słaby i bezradny i bezsilny. I modlił się do Boga o pomoc, o ratunek. Ale ten ratunek nie nadchodził. I czekał, i czekał, i nie mógł się doczekać. I w końcu staje przed pytaniem, czy dalej będzie czekał na Jezusa i na Jego powrót, i na spotkanie z Nim. Czy w jakimś momencie da sobie spokój z czekaniem i da sobie spokój z Jezusem. Młoda dziewczyna marzyła, żeby mieć rodzinę, dom i dzieci. I przez lata modliła się o to, aby Bóg dał jej męża. Ale okazuje się, że przez to życie idzie samotnie. I w jakimś momencie uświadamia sobie, że być może już nigdy nikogo nie spotka i zawsze będzie sama. I jest rozgoryczona, smutna, zrozpaczona i rozczarowana. I zadaje sobie pytanie, czy warto czekać na Jezusa? Czy może dać sobie spokój z Jezusem i z wiarą i z tym wszystkim, co dla niej było wcześniej ważne? Bo czasami czekanie może się dłużyć i bywa niebezpieczne. I właśnie dlatego Jezus kończy pytaniem, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, kiedy przyjdzie? Czy ktoś na Niego będzie czekał? I właśnie dlatego Jezus opowiedział tę historię, by pokazać nam, że my nie jesteśmy jak ta wdowa. I Bóg nie jest jak ten sędzia. I że nasz głos się przed Bogiem liczy. I że będzie taki dzień, kiedy On weźmie nas w obronę. A skoro tak to prawda, że my nie jesteśmy jak ten, jak ta wdowa, a Bóg nie jest jak ten sędzia, to w takim razie co powinniśmy zrobić, kiedy tu czekamy? I odpowiedź wydaje się prosta. Choć oczekiwanie na powrót Jezusa może się dłużyć, módl się cierpliwie i czekaj wiernie. A On, jak wróci, to wszystko naprawi. I chociaż jest tak, że czasem nam się spieszy, a Bogu nie, to ciągle możemy na Niego czekać i możemy z Nim rozmawiać i nie przestawać.